Dzień dobry. Witamy Państwa w sierpniowym wydaniu barometru gospodarczego firmy F-Trust iWealth.
Dzień dobry.
Jest ze mną Jacek Maleszewski i pokrótce przejdziemy przez najważniejsze dane makro i określenie takiej pory roku na rynku, w której jesteśmy, która stanowi taką punkt wyjścia do naszej analizy i tego, co mogą Państwo znaleźć w swoich portfelach modelowych.
Witam.
Przejdźmy zatem do pierwszego slajdu, na którym mamy obraz koniunktury mierzony kondycją przemysłu, czyli wskaźnikami PMI w podziale na rynki rozwinięte i na rynki wschodzące. Jest to jeden z wielu wykresów, które analizowaliśmy sobie dzisiaj na warsztatach, które pokazują bardzo mieszany obraz tego, co widzimy. Warto dodać, że w tej fazie cyklu, w której jesteśmy w naszym barometrze, jesteśmy już równe 2 lata, bo w sierpniu 2023 otworzyliśmy ten rozdział i jak widać, to tempo wzrostu, czy dynamika wzrostu, czy też kierunek od tamtego czasu rzeczywiście jest wzrostowy, ale na początku nadawały mu ton rynki wschodzące, potem rynki rozwinięte, głównie Stany Zjednoczone. Teraz widzimy, że te rynki rozwinięte sobie radzą lepiej, ale głównie za sprawą naszego regionu i strefy euro. Rynki wschodzące trochę gorzej, więc ten obraz rynku, jak go się sumuje, to oscylujemy wokół 50 w takim ujęciu globalnym, co pokazuje, że ten wzrost raz jest, raz go nie ma, ale właśnie naszą rolą jest to, żeby szukać tych miejsc na świecie, gdzie rzeczywiście ten wzrost gospodarczy ma szansę przełożyć się na lepsze wyniki spółek. Czy tutaj, Jacku, byś chciał coś do tego obrazu dodać, czy przechodzimy do inflacji?
Tak, jedną rzecz tylko, że <clears throat> tutaj warto zauważyć, że ten wzrost właśnie, tak jak powiedziałeś, raz pojawia się na rynkach wschodzących większy, raz na rynkach rozwiniętych. No i tutaj jakby no, ten okres pokazuje zalety z jednej strony dywersyfikacji, a z drugiej jednak też tego aktywnego podejścia, że no nie można po prostu polegać na tym, że cały czas będzie dobrze na przykład w Stanach Zjednoczonych albo w innym miejscu.
Tak, tutaj też warto dodać, że na tym wykresie jakby trochę mniej są istotne poziomy na tym etapie, a bardziej interesuje nas kierunek, w którym te wskaźniki podążają, czyli no tutaj w kontekście właśnie strefy euro, no to mamy te odczyty poniżej 40, poniżej 50, ale trzeba przyznać, że startowaliśmy z okolic tam 40, więc ta poprawa polega na tym, że jest coraz mniej gorzej, ale to jakby się przekłada również na nastroje. Zobaczmy na kolejnym slajdzie, jak wygląda sytuacja w takim ujęciu globalnym pod kątem inflacji. Co byś mógł tutaj, Jacku, dodać?
Na wykresie widać, że ta czerwona linia, czyli podstawowy wskaźnik CPI, w tym miesiącu jednak odbił. No, on miał takie zawahania w tych ostatnich odczytach. Raz poszedł w górę, raz trochę w dół. W każdym razie no, w tym miesiącu jest widoczny wzrost. Na pewno trzeba brać pod uwagę to, że jest wiele niewiadomych, jeżeli chodzi o cła, jak finalnie się zakończą te wojny celne dla Stanów Zjednoczonych przede wszystkim. To dopiero zobaczymy. Jednak no, jeżeli popatrzymy już na ceny, inflację w cenach producenta, czyli PPI, no to tutaj jednak te odczyty ostatnie pokazują spadek, więc nie wydaje mi się w tej chwili, żebyśmy mieli z tej strony, żebyśmy byli jakoś mocno zagrożeni, tym bardziej, że te cła, tak jak mówiłem, one są jednego dnia, drugiego dnia ich nie ma. Ostatecznie podejrzewam, że jednak dla Stanów Zjednoczonych tych ceł będzie mniej, niż się dzisiaj rynek spodziewa.
<clears throat> Tak, tutaj warto dodać, że ta inflacja nieco wzrosła, ale to głównie może za sprawą danych z USA, gdzie tam od kwietnia widzimy nieco rosnącą inflację. Natomiast tak jak mówiłem, to wiele z tych danych makro ma takie mieszane sygnały z tego względu, że nie do końca wiemy, na ile te wzrosty inflacji wynikały z tego, że konsumenci czy producenci, czy wszyscy naraz kupowali po prostu towary w obawie przed nadejściem ceł i to podniosło ceny, czy jest to być może taki czynnik cykliczny, na który my, jakby którego my wypatrujemy, który by świadczył o tym, że gospodarka zaczyna rosnąć powyżej swojego potencjału i generować napięcia inflacyjne. Tego nie jesteśmy w stanie jeszcze na tę chwilę rozstrzygnąć. Monitorujemy to dla Państwa co miesiąc, bo ewentualna zmiana kierunku inflacji w takim ujęciu globalnym byłaby dla nas przesłanką do tego, żeby nieco zweryfikować naszą politykę inwestycyjną w kontekście wyboru klas aktywów i funduszy. Przejdźmy dalej.
Jak wiemy, rynki idą w ślad za zyskami. Jakbyś, Jacku, mógł skomentować to, co się dzieje przy okazji wyników za drugi kwartał.
Tak jak widać na tym wykresie, te wyniki nie są złe. Tradycyjnie są lepsze od oczekiwań. Oczekiwania to są te niebieskie prostokąty, faktyczne wyniki to kropki. Jak na razie te wyniki są lepsze od oczekiwań i w takim środowisku chyba trudno się spodziewać o jakieś wielkie zaskoczenia. Oczywiście z każdej innej strony mogą się pojawić, ale ze strony wyników raczej tych zaskoczeń chyba nie będzie.
Tak, no jeżeli będą wyniki, to jakby te wszystkie mieszane sygnały makro trochę schodzą na bok. Tutaj też te wyniki są nieco, one są jakby takie zmieszane, zblendowane, bo wiemy, że największą dynamikę do tej pory zysków w tych indeksach amerykańskich stanowiły te spółki z wspaniałej siódemki. Pozostała część rynku już aż takiej dynamiki nie miała. To się podobno ma w najbliższym czasie zmienić. Zobaczymy, czy ta dynamika tej wspaniałej siódemki spadnie, a zyska szerszy rynek. Tego nie wiemy. Tak wynika z prognoz. I zobaczymy, czy to też wtedy przełoży się na zmianę liderów, jeśli chodzi o amerykańskie rynki akcji. Poprosimy o kolejny slajd.
Tutaj mamy slajd mówiący o tym, że warunki finansowe dla amerykańskiej gospodarki są no, najlepsze od dłuższego czasu. Tak naprawdę tutaj mamy porównanie do 2022 roku. To jest mniej więcej ten sam poziom, więc no, przy luźnej polityce monetarnej można się spodziewać, że no, to tak jak na tym wykresie widać, ta korelacja z indeksem S&P jest dosyć wysoka, więc ciężko się spodziewać w tej chwili jakiejś większej przeceny. Aczkolwiek no, znaczy nie świadczą o tym na pewno warunki finansowe, które możemy widać, których wykres widać na tym wykresie. Mamy też przed sobą no, wysokie prawdopodobieństwo tego, że stopy procentowe jednak pod koniec roku w Stanach Zjednoczonych znowu będą obniżane. Nawet w tej chwili rynek spodziewa się 3 obniżek stóp procentowych, więc jeszcze te warunki się poprawią. I to raczej nie jest coś, co by zwiastowało rychłe załamanie rynku akcji.
Na pewno to nie jest.
Tak, no to też musimy wziąć pod uwagę tak, co obniżki stóp procentowych, musimy wziąć pod uwagę kryteria, jakie do udzielenia kredytów przykładają banki, czy luzują, czy zaostrzają. W takim ujęciu globalnym to poza spadającymi stopami też słabszy dolar jakby pomaga właśnie w tym otoczeniu, jeśli chodzi o te warunki finansowe, więc takie otoczenie, gdzie spadają stopy procentowe, już nie mówię tylko o Stanach, tylko takim ujęciu globalnym, jakie próbujemy zdefiniować, szukając okazji inwestycyjnych, no to słabnący dolar, obniżające się ceny ropy naftowej i obniżki stóp procentowych, no są takimi warunkami, które sprzyjają ryzykownym aktywom. I na tą chwilę widzimy, że jest szansa, żeby takie warunki trwały dalej. Zatem podsumowując trochę te nasze takie makro spojrzenie, w tym miesiącu, podobnie jak w zeszłym, utrzymujemy wskazanie naszego barometru. Wydaje nam się, że te warunki makroekonomiczne sprzyjają temu, żeby te wyniki spółek się poprawiały, żeby ta dynamika wzrostu gospodarczego się poprawiała również w najbliższych miesiącach czy kwartałach. Do zmiany nastawienia musiałoby się wydarzyć to, że ten dynamika wzrostu musiałaby być ponad potencjał, jakim gospodarki dysponują i musiałaby się nasilić presja inflacyjna, ale wynikająca właśnie z takiego popytu, a nie z tego, czy na jakieś dobro, czy na jakiś surowiec, jakieś cła są nakładane bądź nie. I teraz przekładając to na te nasze pomysły inwestycyjne, miesiąc temu naszymi pomysłami było złoto ze strony Jacka i małe spółki amerykańskie z mojej.
Srebro. Srebro.
Przepraszam, srebro.
Srebro, tak.
Srebro. Srebro. Jak widać, oba te pomysły w tym miesiącu, w sumie tu mamy wyniki do piątego, czyli prawie że do dzisiaj, tak, bo to są kontrakty. Natomiast cały miesiąc jakby oscylowały w fajnych wartościach, jeśli chodzi o zwyżki. Końcówka miesiąca przyniosła trochę ochłodzenia, niemniej jednak też w dłuższym terminie te dwie klasy aktywów, te dwa pomysły inwestycyjne mają szansę się jeszcze sprawdzić. Natomiast to, co szukamy, czego szukamy jakichś pomysłów na kolejny miesiąc, to jest kolejny slajd i Jacku, powiedz, co jest twoim pomysłem i dlaczego.
Ja tym razem wybrałem obligacje. No pewnie chętnie bym wybrał srebro jeszcze na kolejny miesiąc, ale już 2 miesiące może wystarczy. W każdym razie wybrałem obligacje polskie, bo wydaje mi się, że po tej przerwie No raz, że mieliśmy bardzo dobre dane o inflacji, dwa, że w sierpniu mamy przerwę odnośnie obniżek posiedzeń Rady Polityki Pieniężnej, więc następne posiedzenie będzie dopiero we wrześniu. I tutaj możemy mieć jeszcze jedno, no będziemy mieć jeszcze jeden odczyt inflacji, który pewnie też będzie niezły, w sensie ta inflacja będzie niska. I tu może ja przynajmniej tak spekulując spodziewam się, że na początku września albo rynki już dojdą do takiego przekonania, że będą dwie podwójna obniżka stóp procentowych, czyli o pół punktu, albo będą zaskoczone takim rozwiązaniem, takim ruchem Rady Polityki Pieniężnej, więc obligacje te długoterminowe powinny sobie moim zdaniem poradzić, chociaż tutaj ciężko się spodziewać jakichś takich super wyników, no bo to są cały czas obligacje, a jeden miesiąc to powiedzmy, nie wiem, 1%, może półtora na plusie to, ale to i tak dla tego aktywa byłby dobry wynik.
Tak, zarówno ten pomysł, który dał Jacek, czyli polskie obligacje o takim średnim terminie do wykupu, jest u nas w portfelach inwestycyjnych. Tak samo propozycja ode mnie, która już była chyba parę miesięcy temu, czyli sektor biotechnologiczny, co de facto jest w sumie zagraniem pod ten sam czynnik, czyli pod spadki rentowności i pod spadki stóp procentowych, z tego względu, że sektor biotechnologiczny bardzo jest wrażliwy na poziom stóp procentowych i wydaje mi się, że ta paczka słabszych danych makroekonomicznych ze Stanów, która spłynęła w tamtym tygodniu, już teraz zresztą rynek dosyć mocno wycenia wrześniową obniżkę stopy przez Fed, więc wydaje mi się, że o ile ten sektor jest ewidentnie dla cierpliwych, bo już jest w czwartym roku bessy i te ostatnie odbicia są takie dające nadzieję, ale jeszcze nie zmieniające układu. Wydaje się, że jest przy tych ewentualnych kolejnych obniżkach stóp procentowych jest szansa, że ten tanio wyceniony, zapomniany i niechciany sektor w końcu pokaże swój potencjał. Także to tyle od nas, jeśli chodzi o sierpniowe wydanie Barometru. Słyszymy się z Państwem już niedługo, gdzie przedstawimy nasze tezy inwestycyjne, a tymczasem życzymy wakacyjnej takiej pogody jak należy i miłego wypoczynku bądź przyjemności podczas wykonywanej pracy. Także dziękujemy bardzo i do zobaczenia.
Dziękujemy. Do widzenia.